Tylko niecałe 12 zł, ale tu kolorowo. Co to za kwiaty, nie wiem. Jakaś eszeweria. Który najładniejszy? Ta zieleń, no nie, zieleń, turkus, róż. Brałabym wszystkie. <laughs> Słuchajcie, jestem w Kauflandzie. Tak, eszeweria. Ale nazwa. Przyszłam w sumie na przegląd zniczy, bo podobno bardzo fajne promki są, fajne okazje. O, tutaj taki, ale słabiutkie te chryzantemy, co? Dobra, zobaczymy wrzosa. Wszystko na promce, słuchajcie, jeśli chodzi o kwiat w doniczce. W ogóle teraz w Kauflandzie bardzo dużo promocji, dlatego o, te nie, te są ładne chryzantemy, malutkie. Niecałe 4 zł. 4 zł bez grosika. I mówię, dobra, wybiorę się na przegląd zniczy, bo temat aktualnie na czasie, także dzisiaj sobie, o, zobacz, jakie tu są w ogóle kolory tych chryzantem. No ładne. 4 zł. A te większe, tak, to chyba to są te, które były tam takie, wiecie, niezbyt ciekawe, za 12. O, tutaj jakaś roślinka w ogóle taka, co to jest? Jakaś łączona. Ładna, no nie? I całe 8 zł. Także dzisiaj przegląd zniczy, zobaczymy. O, tutaj jakie słoneczniki, ale nie wiem, nie widzę ceny. W ogóle polatamy sobie po sklepach i to nie pierwszy przegląd zniczy na tym kanale, także zaglądajcie. Myślę, że w tym tygodniu sobie tak przelecimy po różnych sklepach, zobaczymy, porównamy ceny. Też temat dla mnie mocno interesujący, także zabieram Was ze sobą. No i co? Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, tak chwilkę tutaj się zatrzymałam, gdyż w temacie takim już przedświątecznym, dużo sprzątania, więc będziemy też zwracać uwagę na różne fajne rzeczy do sprzątania, jak i środki czystości. I tak już do grudnia, tak żeby ściąga i zatrzymuje kurz, brud i włosy. Tak żeby, wiecie, pomóc w tym sprzątaniu, w tych porządkach. Tutaj miotełki. Nie miałam tego nigdy i powiem Wam, jeżeli chodzi o włosy, to jestem na tak. Są jakieś ściereczki. A nie, to są te wkłady do tego mopa. A ściereczki 12 zł. Tutaj. Także nie, to jest też na mop. Dobra. Także co no. Będziemy sobie sprawdzać różne rzeczy. Jak coś sobie kupię nowego, to oczywiście przetestuję i dam Wam znać. Tak, tutaj też wkłady. Może miałyście, to piszcie w komentarzu, czy polecacie. Myślę, że to jest na tak. Przyszła na znicze, ale leci, co jej w oko wpadnie. 17 zł. Zobaczcie, jaki fajny, kawał fajnego wieszaka, no nie? Tak wiecie, w drodze po te znicze sobie zobaczymy, co tam Fajnego na tych półkach. W ogóle potem jeszcze przelecimy po półkach, jeśli chodzi o te kosze w Kauflandzie, bardzo mocno mnie interesują. Niecałe 10 zł wieszak do spodni, czyli takie tutaj 3, tutaj 2. Bardzo dobra cena. Ale nie wiem, czy to akurat te drewniane też. No nie widzę tutaj innej ceny, także... A ten zestaw? Niecałe 15 zł, 3 sztuki. Chyba dobre ceny, co? Co myślicie? Piszcie w komentarzu. No, przyciąga mnie ta cenówka tutaj poniżej. Naprawdę niskie ceny. To są, o, widzicie? Niecałe 35 zł. Wycieraczka kokosowa. I taki zwyklaczek. Całe 13. No dobra. Lecimy dalej. Zobaczcie, gdzie by nie poszedł, wszystko na promce z naszej promocji. Bardzo fajnie to jest wyszczególnione. Niecałe 6 zł, teraz minus 25% płyn Fairy litrowy. Myślę, że bardzo dobra cena. Zobaczcie tam. No nie, no trzeba przejść po tym Kauflandzie, tak, żeby wyszukać te promki. O, tutaj w ogóle też jakaś niskie ceny. Czy są żółte cenówki i pomarańczowe? Która lepsza promocja? O, tutaj kolejny Fairy. Ludwik, słuchajcie, również na promce. Co prawda tylko 10%, ale zawsze to coś. Pronto już 25. Stelux minus 10%. Tylko nie dojdę do tych zniczy dzisiaj. <laughs> Dobra, jeszcze ostatni przystanek, co? Tutaj na tych... No fajne te opaski, co? W ogóle ta w groch ładna. Niecałe 13 zł. O, tam w ogóle z tyłu jakie ładne. Tak sobie zobaczymy jeszcze coś takiego. I już lecimy na znicze. No nie da się tak. Słuchajcie, nie da się tak po prostu wejść i przejść obojętnie obok tych wszystkich półek. Zawsze coś człowieka zainteresuje, no nie? Też tak macie, że idziecie po coś, ale i tak przelecicie cały sklep. <laughs> Ja tak mam. No chyba, że naprawdę mi się spieszy, no to wtedy wiadomo. Chociaż to jest rzadkość, słuchajcie. Zobaczcie, kręci ktoś takie papiloty jeszcze? To są to chyba na drucik, no nie? Że o, tutaj w ogóle różne spineczki, gumeczki. 5 zł, 6 zł, tutaj coś w ogóle na promce. Także wszędzie, na każdym dziale można coś fajnego wyhaczyć w atrakcyjnych cenach. O, tutaj w ogóle zobaczcie, jakie spineczki. Co to, grochy teraz? Ojej, a tu jaka w ogóle imprezowa spinka, taka sylwestrowa. Motylki. O, jeszcze więcej motylków.
I duży wybór grzebieni. Zobaczcie. A to cóż to jest? Papiloty sprężynki. Niecałe 17 zł. Polecane do krótkich włosów. No proszę. Lubicie dziewczyny? Kręcicie włosy często? Ja jak mnie najdzie, to kręcę, ale tak ja mam długie, więc no te na pewno. Ale dobra, już widzę tutaj poniżej, że też są do długich włosów. Niecałe 3 dyszki. 10 sztuk. Trochę mało, nie? Trzeba by chyba z 2 opakowania zabrać chociaż. No nie wiem, jak to tam. Tu się chyba śpi, co? Czy jak? <laughs> Nie wiem. Dobra, i co? Co tu jeszcze? Zobaczymy sobie. Zwykłe wałki, słuchajcie. O, te tutaj takie, jejku, dawno takich wałków nie widziałam. Tutaj jakieś myjki. W ogóle jakie kolory, zobaczcie. Kamerki. O, te narzepy zwykłe. 2, 4, 5. Różne wielkości gąbka. Te gąbeczki fajne. A tu cóż tutaj? Niecałe 18 zł. Jakieś lustereczko. A, czy takie fajne, no nie wiem. I dobra, chodźcie już. Dobra, słuchajcie, jeszcze kosmetyczki fajne, także sobie zobaczymy. 27 zł. O, tutaj w ogóle jaka taka. Jak te kurtki takie, wiecie, z tym, <laughs> tak się skojarzyło. Ta srebrna też ładna. Mam podobną. O, tutaj taka większa. Nie wiem, czy na wszystkie w tej samej cenie. To jest jaka stopka w ogóle. <laughs> Zobaczcie, fajny pumeks. Świetny. Tutaj żyletki. Takie, wiecie, niecałe 9 zł. I dalej kosmetyczki. O, tutaj też fajna, co? Coś bardziej żywego, w gwiazdki. To już tak pod święta. I czerwień, która fajna. I tutaj też promki, zobaczcie. Można coś... O, w ogóle lustro do makijażu. Z kieszonką z tyłu na pędzle. No, w sumie, czemu nie? Nie będę wyciągać, bo za długo zejdzie. Przyszłam na znicze. Dziewczyno, przyszłaś po znicze. <laughs> Fajna też opaska. O, tutaj jakieś myjki w ogóle, 17 zł. Tutaj co to? Sztuczne rzęsy, słuchajcie. No ciekawe, czy to... Miałyście sztuczne rzęsy z Kauflanda? Piszcie w komentarzu, czy polecacie. Mamy też klej od razu, chociaż ja to klej dyszka. Zawsze ten duo, ten niebieski, jak coś używam. Sztuczne paznokcie, 13 zł.
Ładne szczotki, zobaczcie, w ogóle bardzo duży zestaw. Wybór 13, 10, o, zobaczcie. Do wyboru, do koloru. Czerwone też ładne. Jeszcze co tu? O, jeszcze coś takiego. Dobra, no co? Gąbeczki. Tutaj myjka do twarzy. Fajna cena, 4 zł. No nie mam okularów, także jak coś sobie zastopujecie, co? I tutaj kolejna myjka. O, to jest dosyć ciekawe. Dziś widziałam podobne. Chyba w Action. Przegląd z Action też na kanale już niedługo. Tak, w Action czy w Auchan? No już nie wiem, nie pamiętam. Ale bardzo podobna była. Ale czy to się fajnie tym myje? No nie wiem. Może macie, to napiszcie w komentarzu. No i gąbeczki do makijażu. Ta jest fajna. No i kolejna promka. Wszystkie artykuły marki Luxia. Minus 20%. Ok. Czy tutaj jeszcze mydełka. Takie tradycyjne. Również minus 20%. No jak wszystkie produkty marki, to wszystkie. Także zdziwiona, nie wiem czym. O, i dalej dużo promek. I słuchajcie, w końcu jestem, dotarłam. Tutaj jest znicze niecała dyszka, 60 godzin palenia. Dobra, lecimy dalej. 54 godziny, niecałe 7 zł. 30 godzin, niecałe dwie dyszki. I one są pakowane po 6 sztuk, ale są też po 4. Tutaj już zobaczyłam. Ale szukamy promek, słuchajcie. I tutaj niecałe dwie dyszki ten akurat. 54 godziny. Dobra, tu jakiś znicz Dubaj na promce, słuchajcie, 15,99 minus 20%. I minus 25%, 40 godzin za 7 zł. Tutaj już 70 godzin za 25 zł. I kolejna promka, 50 godzin, ale to już ten Dubaj, ten, który mówiłam, minus 20%, 15,99. Dobra, słuchajcie, tutaj jeszcze jakieś wkłady, 3 dni, ale tutaj nie widzę ceny, także przejdziemy sobie z drugiej strony. Niecała dyszka, wkład olejowy, ale to nie jest ten. Aha, dobra, tu obok. Ten parafinowy za niecałe 8 zł. Dobra, te tutaj za 9 zł. Obok 120 godzin i 50 za dwie dyszki, a to powyżej niecałe 5 dyszek. I tutaj tak mamy jakąś promkę 13 i 14 zł.
O, tutaj również 13 i 14. Czyli trochę promek na zniczach jest, ale szału nie ma. 69 i 50 godzin palenia. Okej. No i tutaj niecałe 9 zł. I te kolorowe albo niecałe 9, albo 29, także no nie wiem, tak cenę, że no nie wiem, <laughs> chyba jednak 29. Duży wybór mają, także. A tutaj te zwykłe za niecałe 7 zł, również na promce, także no coś na pewno można tutaj wybrać. Dobra, lecimy dalej. Bukiet dalia, niecałe 3 dyszki. Tak, zobaczymy sobie jeszcze sztuczny kwiat. I bukiet chryzantema, niecałe 15. Takie kolory, jak widzicie. Ok. I tutaj jeszcze na przodzie, o, coś takiego, ale rozglądam się za ceną. Nie wiem, nie widzę tutaj. Może to jest ten bukiet dalia? No nie wiem. Jeszcze, o, takie dwa.